Drodzy widzowie, Zbigniew Boniek od dekad pozostaje jedną z najbardziej fascynujących postaci polskiego sportu, symbolem pasji i determinacji, który potrafił porwać miliony kibiców swoją energią i talentem, a później zachwycić dojrzałą klasą jako działacz i mentor młodszych pokoleń. Dlatego, gdy pojawiły się wstrząsające doniesienia o jego ostatnich chwilach, cała Polska zamarła w poczuciu, że odchodzi coś więcej niż legenda, że kończy się pewna epoka. Rodzina i przyjaciele zgromadzili się wokół niego w atmosferze pełnej skupienia miłości i wdzięczności, a każde ich spojrzenie pełne było emocji, których nie sposób opisać zwykłymi słowami. W mediach zaczęły pojawiać się poruszające obrazy i relacje osób, które jeszcze niedawno widziały go pełnego siły. Dziś zaś stały obok w milczeniu, próbując pogodzić się z tym, co nieuniknione. Komentarze bliskich brzmiały jak delikatne pożegnania, jakby chcieli zatrzymać czas choć na krótką chwilę i otoczyć go tym ciepłem, którym zawsze obdarzał innych. Atmosfera narastała z minuty na minutę, a wrażenie, że jesteśmy świadkami momentu, który zapisze się w historii, było tak silne, że trudno było oderwać wzrok od kolejnych wiadomości. To właśnie w tej chwili, w tej intensywnej ciszy i wzruszeniu zaczyna się nasza opowieść o człowieku, którego siła charakteru inspirowała całe pokolenia, a wspomnienia, które po sobie zostawia, są tak jasne, że nikt nie potrafi przejść obok nich obojętnie. Jeśli chcesz zrozumieć, co naprawdę wydarzyło się w tych poruszających godzinach i dlaczego jego bliscy żegnali go z tak głębokim wzruszeniem, obejrzyj ten materiał do końca, bo właśnie tutaj odkryjesz najważniejsze emocje ukryte za nagłówkami, które poruszyły cały kraj. W tych godzinach, które poruszyły opinię publiczną, pojawiały się kolejne obrazy ukazujące Zbigniewa Bońka otoczonego najbliższymi w sposób, który wcześniej wydawał się nie do pomyślenia, bo zawsze kojarzony był z dynamiką, siłą i pełnym blaskiem życia. Teraz jednak atmosfera zmieniała się z minuty na minutę, gęstniała wraz z napływającymi relacjami świadków, a każdy szczegół wzmacniał wrażenie, że wydarza się coś niezwykle intymnego i jednocześnie historycznego. W pokoju, w którym zgromadziła się rodzina, panowała dziwna cisza, przerywana jedynie oddechem wzruszenia. Bliscy stali bardzo blisko, jakby chcieli stworzyć z własnych ramion ostatni krąg bezpieczeństwa. Wokół człowieka, który przez lata dodawał sił innym, jego córka delikatnie trzymała go za rękę, a w jej oczach odbijała się mieszanina bólu i czułości, którą reporterzy uchwycili w poruszającym kadrze. Zdjęcie stało się symbolem tych chwil i zaczęło krążyć w mediach, budząc lawinę emocji. Jednocześnie na korytarzu pojawiali się kolejni przyjaciele, ludzie związani z jego życiem zawodowym i prywatnym, którzy jeszcze niedawno wspólnie śmiali się przy różnych okazjach. Teraz zaś przychodzili w milczeniu, by oddać mu hołd i wyszeptać kilka słów. Już wcześniej pojawiały się subtelne znaki, że jego stan wymaga szczególnej troski, jednak dopiero teraz bliscy pozwolili sobie na pełne wzruszenia wyznania, które nabrały zupełnie innego znaczenia. Jeden z przyjaciół powiedział, patrząc przed siebie, że zawsze podziwiał w nim odwagę i upór, dodając, że to dzięki niemu wielu młodych ludzi uwierzyło w sens walki o swoje marzenia.
Atmosfera wypełniała się wspomnieniami, które unosiły się w powietrzu, jak niewidzialne nici łączące wszystkie osoby obecne w tym miejscu. Rodzina wspominała momenty, które dotąd były zamknięte tylko dla nich, wakacyjne zdjęcia, na których uśmiechał się szeroko, filmy z domowych uroczystości, nagrania, które teraz nabrały niezwykłej wartości. Te obrazy w połączeniu z emocjonalnymi relacjami budowały obraz człowieka kochanego. Nie tylko przez tłumy, ale przede wszystkim przez tych, którzy byli najbliżej jego. Jednej z córek drżał głos, gdy mówiła, że wciąż pamięta, jak uczył ją odwagi i szacunku i że to właśnie dzięki niemu potrafiła iść przez życie z podniesioną głową. Komentarz ten nie był jednak wypowiedziany w obecności kamer, lecz został ujawniony dopiero później jako poruszająca notatka przekazana mediom, co natychmiast wywołało wielkie poruszenie. Opinia publiczna chłonęła każde nowe słowo, każdą migawkę i każdy sygnał pojawiający się w relacjach medialnych, jakby cały kraj wstrzymał oddech i czekał na kolejne informacje. Nie brakowało też reakcji ze strony dawnych współpracowników, którzy podkreślali, że nawet w trudniejszych chwilach zawsze tryskał energią, a jego obecność potrafiła rozświetlić najbardziej ponury dzień. To właśnie dlatego zderzenie z tak intymną sytuacją w jego życiu stało się dla wielu szokiem, a jednocześnie momentem głębokiej refleksji. Kolejne szczegóły dochodziły stopniowo jak fale uderzające o brzeg. Reporterzy opisywali wzruszające gesty, które wcześniej pozostawały ukryte, na przykład zdjęcie, w które wpatrywała się jego żona, uchwycone podczas jednego z ważnych rodzinnych jubileuszy. Na fotografii Boniek trzymał na rękach wnuka, a jego twarz promieniała dumą. Obraz od lat wisiał na ścianie ich domu, ale dopiero teraz nabrał nowego znaczenia jako symbol wszystkich wspólnych chwil, które tak mocno wyryły się w sercach bliskich. Im dłużej trwało to ciche pożegnanie, tym wyraźniej było widać, że dla rodziny i przyjaciół Bońka te chwile mają charakter nie tylko smutny, ale też głęboko wzniosły. Jakby każdy z nich chciał jeszcze raz uchwycić tę niezwykłą siłę, którą przez lata emanował ten wyjątkowy człowiek. Wydarzenia, które rozgrywały się za zamkniętymi drzwiami, błyskawicznie przenikały do opinii publicznej, wywołując falę komentarzy tysięcy osób, które dzieliły się wspomnieniami i słowami wsparcia. To z kolei jeszcze bardziej podkreślało, jak wielki ślad pozostawił po sobie Boniek i jak bardzo ten dzień poruszył ludzi, którzy znali go tylko z ekranów, ale czuli, jakby był częścią ich życia. Ta historia wciąż się rozwija, a każde następne godziny przynoszą kolejne emocje, które sprawiają, że trudno oderwać wzrok od tego, co dzieje się wokół jednej z najważniejszych postaci polskiego sportu. W tamtej przejmującej ciszy, w której bliscy Zbigniewa Bońka żegnali się z nim w sposób pełen godności i wzruszenia, coraz wyraźniej zaczynało powracać to, co przez lata pozostawało w cieniu jego sportowych sukcesów, czyli historia jego dzieciństwa i pierwszych kroków na życiowej drodze. Historia, o której sam wspominał, rzadko jakby krył w sobie emocje zbyt osobiste, by mówić o nich publicznie.
A jednak teraz, w tych pełnych napięcia chwilach, najbliżsi zaczęli odsłaniać kolejne obrazy i wspomnienia rzucające nowe światło na początki jego życia. Na jednym ze zdjęć, które rodzina trzymała w ręku, widać małego chłopca stojącego na podwórku między starymi blokami, otoczonego szarą codziennością lat wczesnego dzieciństwa. To był obraz, którego prawie nikt z kibiców nie znał, bo Boniek zawsze wydawał się człowiekiem stworzonym do zwyciężania, jakby od początku nosił w sobie energię, która wyniosła go na szczyty. Jednak jego najbliżsi opowiadali, że dzieciństwo wcale nie było beztroskie i że właśnie te trudne początki ukształtowały w nim siłę, determinację i niezwykłą odporność, która w dorosłym życiu zadziwiała wszystkich. Matka często powtarzała, że od małego był uparty i nie znał słowa rezygnacja. A ojciec wspominał, że potrafił godzinami odbijać piłkę o zniszczony mur, aż w końcu nauczył się kontrolować ją z taką lekkością, że sąsiedzi przychodzili popatrzeć na chłopca, który jakby przeczuwał, że sport stanie się jego drogą. Prawdziwe trudności jednak kryły się głębiej. Rodzina pamiętała czasy, kiedy w domu brakowało pieniędzy, a zimą oddech unosił się w powietrzu jak mgła, bo stare okna nie trzymały ciepła. Wtedy właśnie rodziła się w nim ta niezwykła determinacja, niewidzialna siła, która później porywała tłumy. Dziś w atmosferze pełnej wzruszenia pojawiały się także wcześniej nieznane szczegóły. Jedna z kuzynek przywiozła mały, wyblakły zeszyt, w którym młody Zbyszek zapisywał swoje pierwsze marzenia. Kartki były pełne dziecięcych rysunków stadionów, bramek i sylwetek piłkarzy, a obok nich krótkie zdania zapisane koślawymi literami, które teraz brzmiały jak prorocze świadectwo jego przyszłości. Obrazy te wywołały głębokie wzruszenie, ponieważ nikt nie spodziewał się, że takie pamiątki w ogóle przetrwały, a tym bardziej, że ujrzą światło dzienne w tak symbolicznej chwili. Jeden z przyjaciół z dzieciństwa opowiadał, że Boniek często biegał boso po trawie, bo buty sportowe były luksusem niedostępnym dla wielu rodzin, a mimo to zawsze wygrywał. Zawsze był o krok przed innymi, jakby przewidywał każdy ruch rywala. Ten obraz drobnego chłopca biegnącego z rozwianymi włosami po podwórku nagle zaczął krążyć po mediach, bo ktoś ze znajomych udostępnił dawne zdjęcie, które latami leżało zapomniane w szufladzie. Fotografia natychmiast obiegła internet i wstrząsnęła fanami, którzy nigdy nie wyobrażali sobie Bońka jako dziecka tonącego w trudach codzienności, a teraz widzieli w nim nie tylko legendę, ale człowieka, który przeszedł drogę pełną wyrzeczeń. Coraz więcej osób dzieliło się historiami z jego lat młodości. Trener z pierwszego klubu zdradził, że kiedy miał zaledwie kilka lat, potrafił trenować do zmierzchu, nawet jeśli padał deszcz, a innym dzieciom dawno znudziła się gra. Jego nieustępliwość widoczna była od zawsze. Jeden z nauczycieli wspominał, że choć często był zmęczony po treningach, nigdy nie opuszczał lekcji i zawsze powtarzał, że ciężka praca jest jedyną drogą, żeby życie kiedyś wyglądało inaczej. Najbliżsi zaczęli opowiadać również o chwilach, kiedy musiał pomagać rodzinie, nosić drewno do pieca, czy pomagać ojcu w drobnych pracach domowych.
Te sceny teraz odtwarzane w pamięci nabrały szczególnej mocy, ponieważ pokazywały, jak bardzo jego charakter został zahartowany w warunkach, które nie miały nic wspólnego z blaskiem stadionów i fleszy aparatów. Kolejne relacje ujawniały, że już wtedy pojawiały się pierwsze oznaki jego wyjątkowej charyzmy, potrafił zjednoczyć kolegów z podwórka w spontanicznych meczach, które zamieniały zwykłe popołudnia w pełne emocji widowiska. Jeden z sąsiadów przypomniał sobie, jak pewnego lata zorganizował dla wszystkich dzieci z osiedla mały turniej, który do dziś wspominany jest jak lokalna legenda. Teraz, gdy rodzina i przyjaciele stali wokół niego w tych intensywnych godzinach, wszystkie te obrazy powracały w ich myślach, tworząc pełny portret człowieka, którego charakter hartował się w ciszy codzienności z dala od świateł, które później stały się jego naturalnym otoczeniem. To właśnie ta historia dzieciństwa pełna skromności, wyzwań i niezwykłej determinacji zaczęła wybrzmiewać z nową siłą, nadając wszystkim wydarzeniom jeszcze większej głębi i sprawiając, że każdy, kto jej słuchał, miał wrażenie, że patrzy na Zbigniewa Bońka w zupełnie nowym świetle. W miarę jak opowieść o dzieciństwie Zbigniewa Bońka zaczynała układać się w pełny obraz jego charakteru, coraz wyraźniej rysowała się także droga, która poprowadziła go z podwórkowych meczów prosto na największe stadiony świata i która nadała jego nazwisku znaczenie rozpoznawalne na każdym kontynencie. To właśnie tutaj zaczyna się historia, która zmieniła go z utalentowanego chłopaka w ikonę sportu, a później w jedną z najbardziej wpływowych postaci w historii polskiej piłki nożnej. Wszystko zaczęło nabierać tempa, kiedy jako młody zawodnik w barwach Widzewa Łódź zaczął zachwycać odwagą i nieprzewidywalnością na boisku. Jego dryblingi stawały się legendą, zanim jeszcze kamerzyści zdążyli uchwycić je w pełnej jakości, a publiczność mówiła o nim, że potrafi zmienić przebieg meczu jednym ruchem stopy. Jeden z dawnych trenerów wspominał, że Boniek miał w sobie błysk, który nie pojawia się często, błysk człowieka, który widzi więcej niż inni i reaguje szybciej niż są w stanie zrozumieć. Kibice pamiętają do dziś moment, gdy po jednym z meczów europejskich gazetę obiegło zdjęcie, na którym widać, jak przebiega przez połowę boiska z piłką przy nodze, mijając rywali, jakby byli wyrzeźbionymi figurami. To ujęcie stało się symbolem jego stylu, pełnego siły, elegancji i pewności siebie, ale prawdziwy przełom nastąpił dopiero, kiedy trafił do Turynu, gdzie jego talent eksplodował z niespotykaną dotąd mocą w jednej ze wzruszających wypowiedzi. Jego dawny kolega z zespołu wyznał, że pierwsze tygodnie były dla Bońka walką z presją i ogromnymi oczekiwaniami. Jednak już po kilku miesiącach kibice zaczęli mówić o nim jak o kimś, kto zmienia oblicze całej drużyny. Jedna z fotografii z tamtego okresu, która ostatnio ponownie trafiła do obiegu, pokazuje go, stojącego na murawie w lekkim uśmiechu obok trofeum, którego zdobycie wtedy wstrząsnęło europejskim futbolem.
Obraz z tamtych dni stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych w historii klubu. Jednej nocy stał się nie tylko gwiazdą, ale inspiracją dla tysięcy młodych zawodników, którzy mówili, że chcą grać jak on, a jego niezwykła przyspieszająca wyobraźnię gra sprawiała, że komentatorzy tracili słowa, aby opisać to, co robił na boisku. Jego największy moment przyszedł, kiedy cała Europa patrzyła na niego w finale rozgrywek, które do dziś wspominane są jak legenda przez fanów. W tamtym spotkaniu pokazał wszystko, co składało się na jego talent, zwinność, instynkt, nieprawdopodobną odwagę i przede wszystkim żar w oczach, który sprawiał, że każdy, kto go obserwował, miał wrażenie, że patrzy na kogoś, kto urodził się, żeby tworzyć historię po meczu. Dziennikarze prześcigali się w opisach, pisząc, że był jak błysk, który przeciął ciemność i odmienił los drużyny. Właśnie wtedy zaczęto nazywać go jednym z najważniejszych piłkarzy swojego pokolenia, a jego nazwisko trafiło na okładki największych gazet sportowych. W tym samym czasie pojawiały się jednak również szczegóły, które dopiero dziś wychodzą na światło dzienne. Jego przyjaciel zdradził, że w drodze na ten pamiętny mecz Boniek miał w kieszeni mały amulet, który nosił od czasów dzieciństwa. Był to drobiazg o niewielkiej wartości materialnej, ale ogromnej emocjonalnej, który według rodziny miał przypominać mu o korzeniach i o tym, że bez względu na sukcesy zawsze pozostaje chłopakiem z podwórka. Ta informacja, która zaczęła krążyć w mediach, wywołała ogromne poruszenie, bo pokazała skromność, która kryła się za wizerunkiem niezwyciężonego sportowca. Kolejne wydarzenia tylko potwierdzały jego wyjątkowość. Po jednym z prestiżowych meczów światowe media opublikowały zdjęcie, na którym widać, jak Boniek podchodzi do grupy młodych fanów czekających godzinami pod stadionem. To zdjęcie, na którym uśmiecha się szeroko i podpisuje koszulki, stało się dowodem na to, że nawet w chwilach największej sławy nie zapominał o ludziach, którzy go wspierali. Jego gra, determinacja i osobowość sprawiły, że stał się symbolem czasów pełnych zmian i emocji, a jednocześnie ikoną, która łączyła pokolenia obecnie, gdy w atmosferze wzruszenia przypominane są jego ostatnie chwile, historia jego najsłynniejszych występów nabiera nowych refleksyjnych tonów i sprawia, że każdy obraz, każda migawka i każde wspomnienie pulsują intensywniej, jakby całe jego życie układało się w jedną wielką opowieść o talencie, który zdobył świat i człowieku, który dzięki sile charakteru uniósł ciężar własnej legendy. Opowieść ta wciąż płynie dalej, a każdy jej szczegół przyciąga uwagę jak magnes, sprawiając, że trudno oderwać wzrok od tego, jak rozwija się historia jednego z największych bohaterów polskiego sportu. Wspomnienia o największych sukcesach Zbigniewa Bońka zaczęły w naturalny sposób splatać się z opowieściami o jego życiu prywatnym, które przez lata pozostawało w cieniu stadionowych fleszy i zawodowych triumfów, a jednak teraz właśnie ono zaczynało nabierać niezwykłej mocy, bo pokazywało człowieka pełnego ciepła, oddania i lojalności, o których wiedzieli tylko najbliżsi w domu, w którym żył.
Z rodziną panowała atmosfera spokoju i harmonii, będąca zupełnym przeciwieństwem intensywnego świata sportu. Zdjęcia stojące na komodach ukazywały historię ich życia uchwyconą w kadrach pełnych uśmiechów wakacyjnych chwil i uroczystości rodzinnych. Na jednym z najstarszych fotografii widać małego syna trzymającego go za rękę podczas pierwszego wspólnego meczu. Chłopiec spogląda na ojca pełen dumy, a Boniek uśmiecha się z tą samą łagodnością, którą zachował w dorosłym życiu. Ten obraz, który dopiero teraz ujrzał światło dzienne, poruszył wielu fanów, ponieważ wcześniej nie wiedzieli, jak bardzo rodzina była obecna w każdym etapie jego drogi. Żona wspominała, że choć jego życie zawodowe było intensywne i często wymagało wyjazdów, zawsze znajdował czas, aby wrócić do domu i być blisko bliskich. Mówiła, że miał niezwykły dar, potrafił zostawić sport za drzwiami i całkowicie oddać się rodzinie, że potrafił godzinami siedzieć przy stole i słuchać opowieści dzieci, że potrafił z uśmiechem przyjmować nawet najdrobniejsze ich sukcesy, podkreślając, że każdy z nich znaczy tyle samo, co największe zwycięstwo na stadionie. W ostatnich godzinach bliscy opowiadali, że w domu panowała atmosfera pełna wspomnień, świeżo zaparzonej herbaty i ciepłych rozmów, które przeplatały się z cichym przeglądaniem albumów rodzinnych. Pojawiły się również detale, o których nie mówiło się wcześniej. Jedna z córek ujawniła, że ojciec lubił gromadzić drobiazgi z podróży, bilety z muzeów, kamyki zabrane z plaż, krótkie notatki, które pisał w hotelach i chował między stronami książek. Te przedmioty skromne i pozornie nic nieznaczące zostały teraz ułożone na stole, tworząc niezwykłą mozaikę jego życia prywatnego. Rodzinę szczególnie wzruszył jeden z listków kalendarza, który zachował na pamiątkę dnia narodzin pierwszego dziecka, nosił go w portfelu przez wiele lat, a nikt poza najbliższymi o tym nie wiedział. Innym sekretem, który dopiero teraz został ujawniony, była jego sulona słabość do spokojnych wieczorów w ogrodzie, gdzie spędzał czas w ciszy, patrząc na drzewa rosnące wokół domu. Jego żona powiedziała, że właśnie tam najlepiej można było zobaczyć jego prawdziwą naturę, człowieka kochającego prostotę, ciszę i kontakt z naturą, nawet jeśli dla świata był ikoną pełną dynamiki i energii. Dom, w którym mieszkał, wypełniały pamiątki po jego podróżach, zdjęcia wykonane w prywatnych chwilach, które dopiero teraz stawały się bezcennym świadectwem jego codzienności. Jeden z przyjaciół opowiadał, że zawsze, kiedy wracał do niego z wizytą, Boniek z dumą pokazywał ogród, mówiąc, że to jego spokojna przestrzeń i miejsce, w którym naprawdę może odpocząć. W salonie wisiał obraz przedstawiający całą rodzinę podczas letniego wyjazdu nad morze. Na obrazie Boniek trzyma swoją żonę za rękę, a dzieci stoją obok, uśmiechając się szeroko. Obraz był w domu od lat, lecz dopiero teraz patrzono na niego z nowym wzruszeniem, widząc w nim zapis nie tylko szczęścia, ale także więzi, która przetrwała wszystkie życiowe burze. Wśród bliskich pojawiły się także opowieści o jego wielkiej miłości do wnuków, których obecność dodawała mu energii.
Na jednym z najnowszych zdjęć, które rodzina pokazała mediom, widać, jak siedzi na trawie z wnuczkiem na kolanach, trzymając w ręku małą piłkę, a chłopiec patrzy na niego z podziwem. Zdjęcie wzruszyło tysiące ludzi, bo pokazało go jako dziadka, który oddawał dzieciom całą swoją uwagę i czułość. Kolejnym elementem jego życia prywatnego było miejsce, w którym mieszkał, dom pełen wspomnień, położony w spokojnym otoczeniu, gdzie każdy zakątek miał własną historię. Jego żona wspominała, że w kuchni wisiała karteczka z krótką sentencją, którą zapisał. Dawno temu była to jego osobista zasada, która brzmiała jak niewidzialny drogowskaz i która towarzyszyła im przez lata. W tych pełnych wzruszenia opowieściach o życiu zawodowym i prywatnym Zbigniewa Bońka wyłania się postać, która na zawsze pozostanie symbolem siły, odwagi i niezwykłej pasji człowieka, który potrafił zdobywać serca milionów, a jednocześnie zachować ciepło, skromność i głęboką miłość do rodziny. Jego historia przypomina, że prawdziwa wielkość nie rodzi się jedynie na stadionach, lecz także w codziennych gestach wierności i dobroci, które budują relacje silniejsze niż jakiekolwiek trofea. Dziś, oddając mu hołd, patrzymy na całą jego drogę z podziwem i wdzięcznością, bo zostawił po sobie ślad, którego nie da się wymazać, był inspiracją dla młodych, przykładem dla przyjaciół i oparciem dla bliskich, a jego życie pozostanie piękną lekcją odwagi i serca. Jeśli poruszyła cię ta niezwykła historia, jeśli chcesz, aby pamięć o nim żyła dalej, proszę, polub ten materiał, udostępnij go innym i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści, które z szacunkiem i czułością przybliżają losy ludzi, którzy zmienili świat swoim talentem i swoją dobrocią.